Unia Skierniewice mówi dzień dobry, bo dziś ligowe ostatki z Darkiem Dzikiem. Ruszamy do Grudziądza na starcie Tytanu, 19. kolejka Betclic drugiej ligi. No i walczymy oczywiście o zwycięstwo, a wy bądźcie z nami, pokażemy wam troszeczkę kulis z Grudziądza. Do zobaczenia. Meldujemy się, drodzy Państwo, na miejscu. Grudziądz zaśnieżony, ale wielkie brawa dla kibiców i działaczy klubowych, dzięki którym możemy to spotkanie dzisiaj rozegrać. Zaczynamy 11:30, drużyna jest już w szatni, za chwilę przedmeczowa rozgrzewka, no a później już to, co wszyscy kibice kochają najbardziej, czyli emocje sportowe. Przypomnijmy, gra lider z trzecią przed rozpoczęciem 19. serii gier drużyną, czyli Olimpią Grudziądz. Zobaczymy, co się wydarzy.
Na pewno będzie to ciężki mecz, patrząc na warunki, jakie tutaj mamy, ale myślimy pozytywnie.
Jaki typ?
Oczywiście zwycięstwo.
A szczegółowo?
2-1.
Olimpii Grudziądz. Zapytamy o wynik, bo bardzo dobrze z oczu patrzy. Kto wygra mecz?
No Olimpia, myślę, że tutaj przeciwnik też pokaże dobre strony. Może nawet wygra z Olimpią, ale myślę, że też Grudziądz pokaże swoje mocne strony.
Zmierzyły się dzisiaj w Grudziądzu dwa zespoły, które przeżywają taki, myślę, dobry okres w ostatnim czasie i dobrze funkcjonują w wielu fazach gry. I myślę, że można było sobie dużo obiecywać po tym meczu. Na pewno mieliśmy spore nadzieje odnośnie zdobyczy punktowej. Nie udało się to. Myślę, że te takie atuty nasze, które widoczne były we wcześniejszych meczach, ciężko było dzisiaj pokazać ze względu na stan boiska.
Za nami pierwsza część meczu. Pozostaje mały niedosyt, bo Unia miała sytuację, aby prowadzić co najmniej dwoma bramkami. No i liczymy na to, że coś do sieci wpadnie w drugiej części tego meczu i zapraszamy Was na drugą część spotkania.
Myślę, że zasłużyliśmy na to zwycięstwo, bardzo mocno sobie na nie zapracowaliśmy, naprawdę świetną postawą i grą, która potrafiła zneutralizować atuty Olimpii, którą uważam za bardzo dobry zespół i zasłużenie będący w czołówce tej ligi. Dlatego też zdawaliśmy sobie sprawę, że tutaj łatwo nie będzie. Natomiast No już sam przebieg pierwszej połowy pokazał, że jesteśmy naprawdę w znakomitej formie, mimo braku tak naprawdę czterech zawodników z podstawowego składu. Ale to też tym bardziej nas cieszy, bo <clears throat> ci zawodnicy, którzy dostają wtedy szansę, bardzo chcą pokazać i udowodnić, że nie są gorsi i że też zasługują i tylko w ten sposób możemy robić postępy takie jakie zrobiliśmy tak naprawdę z meczu na mecz w tej lidze.
Przyjechaliśmy, ciężkie warunki były, zmrożona piątka, ale no jak zawsze, kurczę, no jesteśmy, my chcemy grać w piłkę, tak?
To, co zrobiliśmy w całej tej jesieni, to jest no, coś wspaniałego i nic tylko się cieszyć, a dzisiaj mamy jeszcze po meczu Wigilię klubową, także na pewno będzie uroczystość, będzie na pewno fajnie, miło.
Wesoło.
Przede wszystkim powrót najpierw na tą uroczystość będzie wesoły w autobusie, a spędzimy na pewno miło czas wraz z prezydentem, z władzami klubu i z ludźmi związanymi z naszym klubem, czyli z Unią Skierniewice. To jest coś wspaniałego grać w tym klubie i wygrywać dla niego.
Tak jak od początku meczu ta forma rosła, tak na koniec widać, że została utrzymana. I świetnie, odpoczywamy dzięki wszystkim, dzięki kibicom, dzięki zawodnikom, wszystkim, którzy mieli w to wkład. Super.
3 punkty nad Wartą, 7 punktów nad Olimpią. Co teraz?
No teraz trzeba odpocząć, naładować akumulatory i zrobić to samo w drugiej rundzie.
Wynik doskonale znany, gra znakomita. Już w przerwie wszyscy chwalili naszą drużynę, ale to, co działo się w drugiej połowie, 3 bramki w 6 minut, 2 dla Unii, Jonathan Strauss i Krzysztof Toporkiewicz dają zwycięstwo, bardzo cenne zwycięstwo Unii Skierniewice, bo to już 7 punktów przewagi nad Olimpią Grudziądz i 3 nad Wartą Poznań. Zimujemy na pozycji lidera, no i oby tak zostało do końca sezonu.